Hej kochani, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na miniserię, o której być może już wiecie, jeżeli śledzicie mnie na Instagramie, a będzie to seria o koreańskim świecie beauty. Jako że mój film o koreańskich trikach urodowych cieszył się bardzo dużą popularnością i bardzo Wam się podobał, postanowiłam taką serię stworzyć. No ja też tym światem się bardzo ostatnio zainteresowałam i bardzo temat drążę i chciałam się z Wami tą swoją nowo nabytą wiedzą podzielić. Dlatego też powstaną filmy o kosmetykach koreańskich, które są dostępne u nas w Polsce, żebyście też mogli je sami przetestować. I pojawi się film o pielęgnacji, o maskach koreańskich, o różnych dziwnych koreańskich produktach, a takich jest cała masa, jeżeli nie w ogóle większość. A dzisiaj omówię kolorówkę koreańską, przy czym to będzie chyba najkrótszy z filmów, dlatego że akurat kolorówki koreańskiej jest u nas bardzo mało w Polsce dostępnej. Dlatego będzie to dosłownie kilka produktów, tak naprawdę jeden z nich to będzie trochę oszukany kolorówkowy produkt, bo bardziej będzie to pielęgnacja. I wszystkie produkty, które pokażę Wam dzisiaj, ale też w kolejnych filmach, pochodzą z, ze sklepu Minty Shop, który na pewno wszyscy dobrze znacie. Ja tam robię zakupy już od bardzo wielu lat i zarówno ogromny asortyment, jak i krówka dodawana do każdego zamówienia skradły moje serce. I wszystkie też produkty, które będę wymieniać, wymienię pod filmem, w spisie, podlinkuję, żebyście mogli je łatwo znaleźć. Yy, także cóż, zaczynajmy! Na pewno warto zwrócić uwagę na opakowania koreańskich produktów, jako że są to opakowania niezwykle kolorowe, czasem wręcz yy, przaśne. I firmy kosmetyczne prześcigają się, mam wrażenie, w wymyślaniu dziwnych opakowań, obok których nikt z nas nie przejdzie obojętnie. I są one często ozdobione postaciami z kreskówek, albo w kształcie zwierzaków, albo po prostu są słodkie. I może się wydawać, że są to kosmetyki dla dzieci, ale nie, to są kosmetyki dla dorosłych. I szczerze mówiąc, w porównaniu z koreańskimi produktami, to na przykład marka Too Faced to są naprawdę poważne i super dorosłe wzory. A marki takie jak Chanel, Nars czy M A C ze swoimi czarnymi opakowaniami chyba no w Korei są totalnie pomijane, mam wrażenie, bo trudno mi sobie wyobrazić, żeby ktoś tam zainteresował się tak minimalistycznym opakowaniem. Zacznę jednak od zaskakująco skromnego opakowania, a będzie to ten produkt i to jest stick nawilżający do twarzy i ciała. Tak on się prezentuje.
On jest wysuwany i to jest marka Skin siedemdziesiąt dziewięć. Na pewno znacie tę markę z maseczek takich w płachcie z różnymi śmiesznymi stworami. I to jest, słuchajcie, Multi Stick Balm, czyli balsam nawilżający, tak jak powiedziałam, do ciała i do twarzy. Zawiera w sobie sto procent naturalnych składników, a aż dwadzieścia pięć procent z tego stanowi olej jojoba. I produkt ten idealnie się wchłania, bardzo głęboko nawilża naszą skórę, a ponadto, co ważne, działa ochronnie i przeciwzapalnie, dlatego też jest bardzo pomocny w leczeniu atopowego zapalenia skóry, łuszczycy, trądziku. I powiem Wam, że ja też u siebie zauważyłam, że po nałożeniu na wyprysk, a akurat nałożyłam to na noc, więc czas działania był dosyć długi, e, faktycznie następnego dnia ten czerwony kolor zszedł i widziałam wyraźnie, że ta zmiana skórna leczy się i że faktycznie ginie. To nie jest kolorówka, ale wymieniam ten stick dlatego, że właśnie tworzy nam idealne płótno pod makijaż. Jest to taka, powiedzmy, baza pod makijaż. Ja go stosuję wieczorem, na noc, jako serum i stosowałam go zarówno pojedynczo, czyli nakładałam tylko to, ale też czasem nakładałam jeszcze dodatkowy krem, żeby mieć taką hiperbombę wi- witaminową i nawilżeniową. Można to też stosować na dzień, w zależności od Waszych upodobań, ale tak jak powiedziałam, na noc stosowane jako serum albo po prostu krem nawilżający jest to fajne, bo jednocześnie ten kosmetyk ma dużo czasu na to, żeby Waszą skórę uzdrowić i pozbyć się wszelkich niedoskonałości. No i właśnie dzięki temu następnego dnia nie musicie poświęcać już dużo czasu na zakrywanie jakiejś okropności na waszej twarzy. Tak naprawdę jest to kosmetyk, który nada się dla każdego typu skóry, dlatego że skórę suchą bardzo pięknie nawilży i odżywi, a skórę tłustą uspokoi. To znaczy będzie przeciwdziałać wszelkim potencjalnym wypryskom, będzie zapobiegać przetłuszczaniu się nadmiernemu, dlatego to jest naprawdę super i ja to też nakładam sobie na usta na noc, żeby mieć następnego dnia takie super nawilżone. Można to też na różne inne suche miejsca nakładać, jak na przykład na łokcie, wszędzie tam, gdzie macie po prostu bardzo duży problem z nawilżeniem, to to nada się świetnie. I cena tego też jest bardzo przyzwoita jak na koreański kosmetyk, więc faktycznie yy, warto po to sięgnąć i spróbować. Jedyne, co może być tutaj dokuczliwe, to zapach, jako że to jest faktycznie kosmetyk w stu procentach naturalny, nie ma tam żadnych sztucznych na przykład zapachów, No to też czuć tu bardzo mocno taki ziołowy yy, zapach. Nie jest on jakiś bardzo intensywny, ale jeżeli ktoś jest przewrażliwiony na punkcie ziołowych zapachów, to może mu przeszkadzać, ale tak jak mówię, nie jest to na pewno nic super intensywnego, więc do przeżycia. Kolejny produkt to już będzie produkt stricte kolorówkowy i będzie to krem B B marki Holika Holika. I to jest, słuchajcie, krem B B w takiej postaci typowo koreańskiej, czyli w gąbeczce. U nas tego typu produkty nie są bardzo popularne i dopiero od niedawna y, zaczynamy je poznawać i stosować. No to jest mój pierwszy tego typu produkt. I oczywiście opakowanie musi być przesłodkie, są kotełki, jest przeuroczo. To w ogóle powstało we współpracy z francuską ilustratorką. Także jest to edycja limitowana i ten krem jest dostępny w dwóch wersjach kolorystycznych, w tej, której widzicie u mnie i jeszcze w różowej z takim dużym kotełkiem. Z tego co wiem, a pytałam akurat też o to dystrybutora, nie ma absolutnie żadnej różnicy w produkcie, po prostu są to dwa różne opakowania, ale produkt jest w środku ten sam. I w środku znajdziemy lusterko, które jest naprawdę bardzo porządne, zresztą tak jak całe opakowanie, i gąbeczkę do nakładania tego kremu. Można też spokojnie użyć beauty blendera, jeżeli ktoś woli. I dalej widzimy dwa kolory. Ciemny, który ma za zadanie zakryć niedoskonałości, przebarwienia i rozszerzone pory, chociaż powiem szczerze, że to krycie nie jest jakieś bardzo mocne, to jest jednak krem B B. Mamy osiągnąć za pomocą niego naturalny efekt, więc też nie zakryje Wam on nie wiadomo jakich na przykład przebarwień. A biała kocia łapka, którą tutaj widzicie, to jest rozświetlacz i to jest po prostu taka biała farbka, która ma rozjaśnić i rozświetlić cerę. I można to wszystko razem mieszać albo stosować osobno. I ten krem zawiera olejek arganowy, dzięki czemu nawilża i odżywia naszą skórę. I jak większość koreańskich kosmetyków zawiera bardzo wysoki filtr pięćdziesiąt. I producent pisze, że jest to kosmetyk, który nadaje się do każdego rodzaju skóry. Ja tutaj mam go w kolorze dwadzieścia jeden Light Beige i powiem Wam, że mam bardzo ambiwalentny stosunek do tego produktu, dlatego że faktycznie jest to fajny produkt. Daje piękne rozświetlenie, jest bardzo delikatny, ma bardzo przyjemną konsystencję, konsystencję i świetnie utrzymuje się na buzi, ale jest to coś, co polecałabym tylko osobom, które mają bardzo jasną karnację, bo te wszystkie kosmetyki koreańskie są bardzo, bardzo jasne, jak też same Koreanki, które się nie opalają i które po prostu od urodzenia mają jasną skórę.
Także ja to też dzisiaj mam na sobie, przy czym ja to też bardzo mocno wybrązowiłam, bo dla mnie to było za jasne i za białe, bo to daje, szczególnie ta biała łapka, kiedy jej użyjecie, daje taki efekt troszkę a la gejsza, powiedziałabym. Także polecałabym to dla osób o bardzo jasnej karnacji, które chcą osiągnąć taki efekt królewny Śnieżki, która owszem jest piękna, ale jest bardzo, bardzo jasna. E, więc to jak najbardziej. Też fajnie się z tego korzysta. Nawet ta gąbeczka, co do której miałam na początku pewne opory, działa. E, także jest to fajne. No nie jest to produkt tani, no ale niestety tak to już jest z tymi koreańskimi produktami, że też sprowadzanie do Polski ich nie jest tanie. Kolejnym produktem jest róż i to jest róż od marki It's Skin, taki słodziaśny ze skrzydełkami, ale to jest tylko opakowanie. On uh, po rozebraniu wygląda tak, po prostu zostaje taka buźka yy, i ma w środku puszek. Uh. Ja akurat mój mam w kolorze zero dwa, czyli takim różowo-fioletowym, bardzo, bardzo zimnym. Niestety nie jest to kolor dla mnie, jest to kolor tylko dla osób o bardzo zimnej cerze. Ja mam cerę bardziej ciepłą niż zimną, więc u mnie się on nie sprawdził. Gdybym wzięła cieplejszy kolor, byłoby to zdecydowanie lepsze, także to jest na pewno fajna rzecz i nawet tym puszkiem bardzo wygodnie się nakłada. Ale tak jak mówię, jeżeli chcecie tego typu róż, to polecam inny kolor, na pewno nie ten zero dwa, bo zero dwa nada się tylko dla osób bardzo, bardzo jasnych. I kolejny, ostatni już produkt, to jest produkt uwielbiany przez Koreanki i to jest lip tint, czyli taka farbka do ust. Ja swoją mam znowu z marki It's Skin i widzicie, że ona jest taka rozwarstwiona, ją dopiero trzeba zmieszać przed pierwszym użytkiem, żeby to się wszystko złączyło. Ja mam swoją w kolorze zero jeden. I to ma dawać naturalny efekt. I przyznam szczerze, że z tych wszystkich przedmiotów, które wymieniłam, najmniej mi to przypadło do gustu, dlatego że efekt według mnie nie jest naturalny. To jest bardzo mocna, nienaturalna czerwień i jeszcze w połączeniu z bardzo bladą cerą to wygląda mocno karykaturalnie, więc na pewno dla kogoś z bardzo jasną cerą bym tego nie polecała. Ponadto też u mnie znowu zrobił się taki efekt nierównej pigmentacji, tak samo jak w tym filmie o szmince chińskiej Kali Jumei. Jeżeli nie widzieliście, to Wam podlinkuję. To samo się zrobiło, czyli tu miałam dookoła ust, tam gdzie jest trochę zimniej, jaśniejszy ten kolor, a im głębiej do wnętrza był ciemniejszy.
E, także nie wiem, o co chodzi z tymi azjatyckimi produktami do ust, ale jakoś u mnie one nie działają. A widziałam dużo zdjęć dziewczyn, gdzie to wyglądało ładnie, naturalnie. E, I to jest rzecz, którą można budować, e, tłumacząc z angielskiego, czyli dokładać, dokładać, dokładać i mieć tak intensywny kolor, jak tylko się chce. No u mnie od razu już przy pierwszym nałożeniu to jest bardzo intensywna czerwień i nie mam nawet potrzeby, żeby to budować, więc no te tinty bez szału. Dajcie znać, czy próbowaliście kiedyś tego typu produktów i jak u Was one się sprawdziły, no bo ten tint u mnie zupełnie niestety. I to już były wszystkie produkty. Mi najbardziej do gustu przypadł ten stick, który naprawdę y, bardzo dobrze działa. Tak naprawdę działa cuda, bo naprawia cerę w bardzo magiczny sposób, który mnie bardzo, bardzo zdziwił pozytywnie. Y, Także jeżeli coś bym miała z tych wszystkich rzeczy polecić, to na pewno to. To też jest fajne, ale tak jak powiedziałam, tylko dla osób, które chcą osiągnąć efekt królewny Śnieżki, bardzo świeży, bardzo rozświetlony, ale bardzo, bardzo jasny. Jeżeli szukacie różu, to ten róż będzie jak najbardziej dla Was dobry, ale nie w kolorze zero dwa, bo kolor zero dwa po prostu jest za zimny i raczej dla nas, polskich dziewczyn, się nie nada. No chyba że tak jak powiedziałam, macie bardzo jasną, zimną karnację, to tak. No a to jest coś, co mi się zupełnie nie spodobało. Nie wiem, czy coś jest nie tak z moimi ustami, czy źle z tego korzystam. Także tak jak powiedziałam, dajcie koniecznie znać, czy znacie takie produkty i czy u Was działają, czy je lubicie. Kochani, to już były wszystkie produkty. Tak jak mówiłam, to będzie najkrótszy ze wszystkich filmów, dlatego że tych kolorówkowych rzeczy u nas w Polsce jest bardzo mało i to było jedyne, co faktycznie udało mi się dla Was zdobyć. Następne filmy na pewno będą dużo dłuższe i tych produktów będzie więcej. Dajcie znać, co sądzicie o tej serii, czy wydaje Wam się ciekawym pomysłem. Napiszcie też koniecznie, czy korzystałyście z jakichś produktów koreańskich, jak się u Was sprawdziły. Z mojej strony to już wszystko. Zapraszam Was bardzo serdecznie na swoje media społecznościowe, na Instagram i na Facebooka. Tam dzieje się naprawdę sporo, także jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco, to koniecznie tam wpadajcie. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!